Przekonanie, że w jakiś sposób rząd może wydawać pieniądze bez czyjegoś kosztu. Nie wiem, ile z was kiedykolwiek słyszało wspaniałe określenie rządu. Zostało to powiedziane przez francuskiego ekonomistę o imieniu Frédéric Bastiat około 150 lat temu. Powiedział, że rząd to ta fikcja, w której wszyscy wierzą, że mogą żyć kosztem innych. I to jest mit darmowego obiadu? Mit, że w jakiś sposób rząd może dostarczać dobra i usługi, może wydawać pieniądze bez czyjegoś kosztu. Teraz szczególna forma, jaką przyjmuje ten mit, jest bardzo konkretna. Ma dwie części. Jedna część to przekonanie, że w jakiś sposób można opodatkować biznes bez konsumentów, pracowników czy jednostek, które by za to płaciły. W jakiś sposób biznes jest dużym źródłem, wielką obfitością, którą można opodatkować bez żadnych kosztów. A inną formą tego mitu jest przekonanie,